Zapraszamy Agnieszkę Ogiegło, nauczycielkę matematyki, wicedyrektora, doradcę metodycznego, ambasadora programu eTwinning, egzaminatorkę, realizatorkę projektów krajowych, międzynarodowych, matematyczno-przyrodniczych, która wygrała liczne granty, konstruktorzy marzeń, Klub Młodego Odkrywcy, Fajne T-Mobile, Superkoderzy, Działaj Lokalnie, Meet and Code. Agnieszko, czy ty masz jeszcze trochę czasu dla siebie?
No, <laughs>
Przy tych wszystkich projektach?
tak, zawsze znajduję, ale chyba coś jeszcze powinnam dodać na sam początek interdyscyplinarności.
No.
Z wykształcenia inżynier biotechnologii.
No. Ojej, nie przejmuj się, ja jestem informatykiem z wykształcenia geografem.
O, no to
<laughs> Także to różnymi ścieżkami, że tak powiem, człowiek trafia do szkoły na różne przedmioty. Najważniejsze, żeby się dobrze przy tym bawić. Agnieszko, oddaję Ci głos, ja już nie przeszkadzam, będę tutaj siedział, kontrolował, patrzył, co się dzieje z tyłu i podrzucał wszystkim linki. Ja mam nadzieję, że wszystko wszystkim się podoba i do zobaczenia za chwilkę.
do zobaczenia za chwilkę. Na początek powiem tylko jedną rzecz, bo Maciek powiedział, że boi się matematyki. Ja uważam, że my się nie boimy danego przedmiotu, a raczej wspomnień związanych z tym przedmiotem. Dlatego ja staram się, żeby moje dzieciaki miały dobre wspomnienia z moich lekcji. Staram się kontynuować to, co pokazują nauczyciele i edukacji przedszkolnej, i wczesnoszkolnej, gdzie bawią się matematyką i okazuje się, że ta matematyka nie jest trudna. Później coś się dzieje, przechodzą te dzieciaki do klas starszych i nagle czar pryska. Okazuje się, że nasi zdolni trzecioklasiści tracą chęć, zapał, zainteresowanie do właśnie matematyki. No i teraz trochę naszej w tym roli nauczycieli, żeby to odczarować. Ja dzisiaj pokażę kilka przykładów tego, co robię na zajęciach swoich z matematyki. Często się po prostu bawimy, ale to jest nauka przez zabawę. Ktoś patrząc z boku może się zastanowić, ale dlaczego oni się tym zajmują na matematyce? Na przykład haft matematyczny.
To jest z jednej strony takie zajęcia terapeutyczne, które prowadzimy z dzieciakami, ale też logiczne myślenie, odtwarzanie wzorów, powtarzanie wzorów i przy okazji też wykorzystywanie tego, co mamy w obrębie własnych zainteresowań, ale też materiałów, które gdzieś tam z tych laboratoriów przyszłości się zdobyło. My mamy akurat pracownię kraftową, no i jak to można wykorzystać na lekcji matematyki. No właśnie wykorzystując zajęcia z haftem matematycznym, gdzie się mogą odnaleźć uczniowie niekoniecznie zdolni, którzy wykazują się jakąś sprawnością rachunkową, ale okazuje się, że oni mają wyobraźnię przestrzenną i to ich zaciekawia, ale również jest świetnym wstępem w kolejnych zajęciach związanych z geometrią. Geometrię też traktuję w taki sposób, że pokazuję dzieciakom, że ona jest dookoła nas. Zarówno w sztuce, wtedy zawsze wyszukuję jakiegoś artystę, który właśnie wykorzystuje geometrię, zależności matematyczne w swojej sztuce. Albo idziemy i szukamy odwołań matematycznych w architekturze, co ktoś powie, no nie jest to trudne. No ale w malarstwie trochę trzeba się pogłowić. I wtedy zaczynając tematy geometryczne, czy wykorzystując odcinki równoległe, prostopadłe, robię wprowadzenie właśnie z geometrią. Geometrię traktujemy w ten sposób, że dzieciaki tworzą swoje obrazy, następnie, żeby był krok dalej. No bo często jest tak, że robimy jakieś działania, projekty, dzieciaki tworzą plakaty, no i albo gdzieś wiszą sobie nieomówione na korytarzu i tworzą galerię, a ja próbuję zawsze z dzieciakami zrobić krok dalej i zaraz Państwu pokażę, jak to wykorzystuję. Stworzone prace, tutaj akurat pracę czwartoklasistów, gdzie mieliśmy temat proste prostopadłe i proste równoległe, jak można stworzyć sztukę. Mówimy też o sztuce użytkowej, gdzie dzieci na przykład nie wiedziały, że są projektanci, którzy wymyślają, jak wyglądają dane wzory, właśnie korzystając z tych zależności matematycznych, symetrii, geometrii. Tutaj zajęcia z wykorzystaniem cyrkla. Przecież można tak, otworzyć ćwiczenia, narysuj 4 okręgi, ale też można pobawić się, powiedzieć, co to są fraktale, twórzcie swoje witraże. I w ten sposób wprowadzamy zarówno tutaj temat związany z okręgami, z kołami, ale po prawej stronie mają Państwo też przykład wprowadzenie trójkątów, gdzie dzieci tworzyły obrazy wykorzystując różne rodzaje trójkątów, kolorując je w odpowiedni sposób, czyli też kodując.
Wracając do tej galerii sztuki. Po stworzeniu, przygotowaniu prac przez dzieciaki tworzymy taką galerię, po której przechodzimy się, oglądając obrazy. Dzieci mają samoprzylepne kartki, na których zostawiają komentarze. Na jednej zapisują pytania odnośnie do pracy, czyli układają pytania, jakie chcieliby zadać do danej pracy, co ich zainteresowało, chcą dopytać autora. Na drugiej wpisują swoje pozytywne spostrzeżenia, czyli wprowadzam zarówno zadawanie pytań, umiejętność z języka polskiego, ale też dobrze zadane pytanie ułatwia rozwiązanie zadania. Z drugiej strony też ocenę koleżeńską, ale w taki sposób pozytywny. Często możemy obserwować między naszymi dzieciakami teraz w relacjach, że te relacje różnie bywają, że często też jesteśmy tak nastawieni, że potrafimy znaleźć te negatywne rzeczy i to nam szybko przychodzi. Natomiast z pozytywnymi jest trudniej, więc moim zadaniem, ja sobie założyłam takie zadanie, że chcę nauczyć dzieciaki, żeby postrzegały, szukały to, co jest dobre. To też pozwala się rozwijać. Kolejny przykład to są zadania z nutą historii i rozsypanki wyrazowe. Zauważyłam, że moi uczniowie mają trudność z rozwiązywaniem zadań tekstowych. I wpadłam na taki pomysł, że możliwe jest to, że przeczytają raz i twierdzą, nie wiem, nie rozumiem tego zadania. Więc jak zmusić, krótko mówiąc, uczniów do tego, żeby przeczytali kilka razy zadanie? No stwórz rozsypankę. I pierwsza część tego zadania, dostają w kopertach, pracują w parach, dostają w kopertach rozsypankę. Z tej rozsypanki muszą ułożyć logiczne zadanie. No, czyli znowu kłaniamy się ku językowi polskiemu, czytanie ze zrozumieniem, ale też układ zdań, bo nie rozcinam tego w ten sposób, że każdy wyraz jest osobno, natomiast dzielę na części, gdzieś w połowie zdania jest ucięte, więc też dzieci wiedzą, że no jak jest połowa, nie ma tej kropki, no to znaczy, że coś jest dalej. Kolejna rzecz, w tych zadaniach z historią, <laughs> te zadania były tak skonstruowane, że część wyrazów dzieciaki w ogóle nie rozumiały. Więc musiały wykorzystać narzędzie, jakim jest tablet, by wyszukać informacji w internecie, co to może oznaczać. Inny przykład takich działań wokół historycznych, ale powiązanych z matematyką, no to Kopernik, rok 2023 rokiem Kopernika. Więc my tutaj we wrześniu mieliśmy zadania, to poświęciliśmy na to 2 godziny lekcyjne. Dzieci planowały wyjazd grupy uczniów 20-osobowej do Torunia szlakiem Kopernika. Ich zadaniem było przygotowanie budżetu według moich wytycznych. Dzieci dostały kartkę z informacją, co to za grupa, co chce zobaczyć.
Ile czasu będą mogli zostać w Toruniu. Również dodałam im takie zależności, jak na przykład, że nie wszyscy mogą jeść gluten i tak dalej, czyli to, co tak naprawdę ich otacza. I według tych wytycznych musieli przygotować plan podróży z uwzględnianiem czasu wyjazdu, czasu przejazdu, cennika, noclegów, wyszukanie tych noclegów z podaniem adresów i przygotowanie oferty. Każdy zespół był innym biurem podróży, natomiast ja czekałam na najciekawsze oferty. Później dzieci przedstawiały te oferty, następnie musiały, wykorzystując różnego rodzaju argumenty, pokazać, że pomimo na przykład, że mają droższą ofertę, ich oferta jest ciekawsza, czyli musieli zareklamować i przedstawić to na forum. Inny przykład zadania z Kopernikiem to klasa szósta i mieliśmy wtedy temat kolejność wykonywania działań. Ja też powiem tak, kiedy zaczynamy działać kreatywnie jako nauczyciele? W momencie, kiedy sobie odstawimy podręczniki na półkę. Bo często jest tak, że no podręcznik fajne rozwiązanie. No jesteśmy zmęczeni, wracamy, dobra, otwieramy podręczniki, działamy. Natomiast jeżeli odstawicie te podręczniki, usiądziecie i zobaczycie, co tak naprawdę jest w podstawie programowej, to okazuje się, że macie ten czas. Czas na to, żeby dzieciaki mogły właśnie poukładać własne zadania, pracować z błędem. Zobaczcie, przykład takich zadań, jak tutaj wymyśliłam. Jest to historia z życia Kopernika. Różne tutaj były teksty. W parach dostawali dwie części. Jedna część była opisana słownie z użyciem wszystkich liczb, natomiast druga, powtórzona część, zamiast danej liczby, tu akurat 175, dzieci w miejsce kropek miały przygotować działanie złożone dla innej pary, której zadaniem następnie było rozwiązanie tego. Oczywiście, jeżeli okazywało się, że wynik pasował do podanej liczby, więc zostało przygotowane i działanie, i wynik prawidłowo, nie było żadnej kwestii spornej. Natomiast zdarzyło się tak i trafiło, że na przykład wynik był inny niż ten, który został podany przeze mnie wcześniej. No i teraz pary się spotykały i rozmawiali, gdzie jest błąd. Czy źle zostało przygotowane działanie, czy para, która obliczała, wykonała źle kolejność działań. No i w ten sposób dzieciaki właśnie miały okazję pracy zarówno z tym, co rzadko się spotyka, takie zadanie dla matematyków jest często wykorzystywałam je, pamiętam jeszcze w gimnazjum, 4 czwórki i 4 działania i dzieciaki za pomocą tych 4 czwórek i różnych działań mieli przygotować wszystkie liczby od 1 do 100. No oczywiście później te podpowiedzi znalazły się w internecie i trochę sens i zabawa się skończyła, bo w momencie, kiedy tych rozwiązań nie było w internecie, to proszę mi uwierzyć, że dzieciaki w gimnazjum tak się wkręciły, że ja miałam powieszone plakaty przed klasą <clears throat> i codziennie ktoś dopisywał działania, które doprowadzały do otrzymania kolejnej liczby w tym ciągu od jedynki do setki. Inna rzecz, którą możemy <laughs> zrobić w obszarze tematów właśnie związanych z Kopernikiem, ale też z niebem, połączone z matematyką, to popatrzeć na gwiazdozbiory. To bardzo interesuje dzieciaki. Robiłam takie zadania w klasie trzeciej z edukacją na zajęciach kreatywnych. Patrzyliśmy w niebo i się okazało, że bardzo dużo dzieci interesuje się kosmosem i dużo ja się o tym dowiedziałam i o ich zainteresowaniach, ale też właśnie o takich ciekawostkach. No i jak to mogę wykorzystać na matematyce? No mogę policzyć odcinki i długość łamanej otwartej. Mogę obliczać pola figur nietypowych, gdzie dzieciaki, na przykład w Orionie widzimy nietypowe figury, gdzie muszą już podzielić na mniejsze części. Liczą pola figur. Bardzo takie zadania, umiejętności, które później się gdzieś przydają na egzaminie, gdzie trzeba wykorzystać tą wiedzę połączoną właśnie z logicznym myśleniem. Oczywiście nie byłabym sobą, jakbym nie wrzuciła tutaj jakiejś technologii. Stellarium to jest taka aplikacja, którą możecie pobrać na telefony albo na tablety i oglądać w czasie rzeczywistym niebo. Jest to, na niebie będą wyświetlać Wam się gwiazdozbiory oraz też można zauważyć planety. I dla dzieciaków jest to bardzo ciekawe. No, trzecioklasiści byli zdziwieni, że pod nami też są gwiazdy, więc teoretycznie wiedzą, że Ziemia jest kulą, natomiast praktycznie no, byli trochę zdziwieni. Więc tutaj takie połączenie jako ciekawostka. Długopisy 3D. To tutaj Asia mówiła o kodowaniu, ja też lubię kodowanie. Dodatkowo to kodowanie połączone z długopisem 3D, tu akurat klasa szósta przygotowywali swoje bryloczki, ale musieli tutaj zakodować te obrazy, ale też wykorzystuję długopisy 3D na lekcjach matematyki. Tutaj zobaczcie na wysokości trójkąta. To jest też taki temat, gdzie te wysokości trójkąta ostrokątnego mamy wewnątrz, natomiast trójkąta rozwartokątnego mamy na zewnątrz. I w momencie, kiedy oni sobie tworzą te druki, co prawda przy figurach płaskich no są płaskie, natomiast lepiej to zapamiętują, chociaż bardzo mi się podobał jeden komentarz ucznia przy tworzeniu, tutaj jeszcze przykład, jak możemy zrobić pola figur i pokazać im te zależności, bo ja też Nie chcę, żeby moi uczniowie się nauczyli, że pole trójkąta to jest a razy h na 2. Ale skąd to wynika, jak ja mogę sobie to wyprowadzić? Mnie to bardziej interesuje niż sam wynik. Tutaj przykład, jak możemy wykorzystać długopisy 3D, wykorzystaliśmy na Dzień Liczby Pi, gdzie dzieciaki przygotowywały i właśnie miasto liczby pi w takiej formie druku, ale też bransoletkę pi, gdzie każdy odcinek był różnej długości w zależności od tego, jaka cyfra była po przecinku. No i puzzle, które później puzzle, które można poukładać w liczbę pi, ale te puzzle wszystkie to są elementy zbudowane z figur. No i teraz jak można policzyć pole naszej liczby pi, składającej się z całości, ale też z poszczególnych figur. No i właśnie wracam do tych projektów brył, bo tu uczniowie robili akurat ósmej klasy, ktoś by powiedział, kurczę, egzamin, a kobieta się bawi w druk 3D. Powiem taki zwrot mojego ucznia, który tam dwa razy gdzieś się dotknął i lekko poparzył. Mówi, proszę panią, już będę pamiętał, co tam w tych ścianach bocznych, w tych graniastosłupach jest, bo już tyle razy się poparzyłem. Ale ten projekt tych brył polegał na tym, że dzieciaki dostały tylko nazwę. One musiały zaprojektować, jakie ściany muszą narysować, żeby później złożyć całą bryłę. No i bardzo ciekawe rozmowy uczniów pomiędzy sobą. Jeden wylosował sześcian i wiecie, skrupulatnie te 6 kwadratów rysuje, po czym podchodzi jeden i mówi, co ty robisz? No 6 kwadratów potrzebuję, no bo sześcian, sześcian. Ty, ale ci wystarczyła jedna. No jak jedna? No jedna i rysuj, i 6 razy odrysowujesz to tym długopisem 3D. Więc to już pokazuje też myślenie ich, tych zależności, szukanie, dyskusja. Ja często też proszę uczniów i tak organizuję tą edukację, żeby pracowali właśnie w parach, w zespołach, bo tak naprawdę teraz patrząc na rynek, na to, co się dzieje, coraz mniej zawodów jest, gdzie jest indywidualista. Programiści, no też jest to grupa programistów, bo programy są tak złożone, że jest to grupa, zespół, który pracuje nad danym problemem, natomiast sam pojedynczy człowiek już sobie z tym programem nie poradzi. Dlatego tak naprawdę rynek pracy teraz potrzebuje ludzi, którzy szybko znajdą informacje, ale wiedzą, co zrobić z tą informacją, ale też potrafią właśnie pracować zespołowo i na to stawiam nacisk. Różne narzędzia na ten sam temat. Wykorzystuję zarówno i tablice interaktywne, ale też pokazowe materiały. I to wszystko daje taki efekt, że dzieciaki chcą. Na przykład w furorę robią stemple, jeżeli chodzi o ułamki i wprowadzanie ułamków, które zawsze gdzieś tam rodzice straszą, więc słuchaj, jak ułamki się zaczną, to już po nas, tak? Ja już ci pomogę, będą ułamki, koniec.
No właśnie te ułamki dzięki tym stemplom odczarowałam. Dzieciaki lubią stemplować, w szczególności w klasie czwartej. Przygotowują sobie te stemple, pytają się na przykład, czy mogą stemple wykorzystać, jak jest sprawdzian. Ja mówię, oczywiście jest to pomoc, możecie sobie wykorzystać, to jest też dostosowanie. Więc różne narzędzia do tych samych tematów. Następna dla mnie ważna rzecz to uczenie dzieci, jak się uczyć danego przedmiotu. No inaczej się uczę historii, inaczej się uczę biologii. Pamiętam moją panią z biologii, która powiedziała, że w liceum, że jak usłyszy kogoś pod klasą, który się uczy na pamięć z biologii, mech ma liście, mech ma liście, to dostanie pierwsze pytanie, po co mech ma liście? I ma to wyjaśnić, bo biologia, tak jak matematyka, historia, to są przedmioty, które łączą się logiczne całość, coś wynika z czegoś, to nie dzieje się bez przyczyny. I też dużo czasu poświęcam dzieciakom na to, żebyśmy tworzyli wspólnie notatki i uczyli się robić te notatki. Właśnie z tej matematyki, różny sposób zapisywania, w różny sposób poszukiwania. No, można podać cechy podzielności liczb, ale można te cechy odkryć. I ja chcę, żeby moi uczniowie odkrywali matematykę, a nie uczyli się jej na pamięć, co tak naprawdę daje krótki efekt. Lapbooki, tworzą te lapbooki, uwielbiają je. Oczywiście inaczej te lapbooki wyglądają, kiedy tworzymy je na lekcji, a inaczej, kiedy tworzą je w domu. Ja staram się, żebyśmy jednak robili na lekcji. Skala i mapy, czyli powiązanie matematyki i geografii. To jest bardzo ciekawy pomysł na to, żeby pokazać dzieciakom, że geografia, matematyka, jeżeli chodzi tu o skalę, odnajdywanie tych rzeczy, bardzo się łączy. Ja zawsze daję takie zadanie dla dzieciaków, że dostają z jakiegoś miasta, wyjeżdżają do jakiegoś, albo w obrębie danego miasta mają znaleźć od ulicy do ulicy przejście, albo w górach szlak. Oni mają taką, robię im wystawkę z map, w związku z tym, że no trochę gdzieś tam podróżowałam, lubię chodzić po górach, więc tych map trochę mam. Robię wystawkę map, dzieci mają informację, że mają odnaleźć dane odległości i muszą wybrać odpowiednią mapę. No i tu zaczynają się przeważnie schody, bo jaką mapę, tak? Czy Pojezierza, czy Karkonosze, czy inną mapę. No i tutaj znowu technologia, mówię, no słuchajcie, wyszukajcie w telefonach, gdzie to leży, w jakiej części Polski, no to wtedy może będzie Wam łatwiej to znaleźć. No i okazuje się, że znajdowanie tych miejscowości no już jest problemem. Następny, no ale w linii prostej mają takie zadanie, że najpierw w linii prostej mają znaleźć, jaka to jest odległość, ale później drogami mają przejechać od miejscowości i wtedy zmierzyć, tak? I po to mają na przykład sznurki. Ciekawe też zadanie jest z miarkami.
W czwartej klasie mamy taki temat, tak, mierzenie. No i pierwsze zadanie, <laughs> można rzecz problemowe dla moich dzieciaków, to jest idź na korytarz i zmierz długość korytarza. Po 5 minutach przylatują, proszę panią, nie da się. Ja mówię, jak się nie da, bo mamy za krótkie miarki. Tak? I przekładanie coś, co my kiedyś obserwowaliśmy, gdzie nasi rodzice, ojcowie gdzieś robili remonty, no majsterkowali, krótko mówiąc, w domu, więc my to jako z obserwacji wiedzieliśmy, no, że jak linijka ma 30 cm, a trzeba odmierzyć 60, no to dwa razy się przekłada i gra. Natomiast tutaj to jest takie odkrycie. Też widać od razu, które dzieciaki to widziały, bo w domu się dzieje. Wagi. No, wagi możemy, tak jak tutaj <laughs> widać na pierwszym zdjęciu, zrobić to z wykorzystaniem aplikacji, ale największą frajdą jest to, jak dzieciaki mogą ważyć różnymi wagami. Tutaj też możecie poprosić, ja na przykład poprosiłam rodziców, że no mamy temat wagi, no i kto ma jakieś różne wagi w domu, żebyśmy mogli, czy jest taka możliwość, żeby przynieść do szkoły, no i właśnie, żeby dzieciaki mogły zobaczyć, jak to się mierzy, waży, jak to odczytywać i przeliczać jednostki właśnie w praktyce. Roboty. Roboty też towarzyszą nam w zajęciach. Po pierwsze zainteresują uczniów, którzy nie są przekonani do wszystkich działań. Często z robotami będą współpracować uczniowie bardziej wycofani. Czasem ci, którzy tam, nazwijmy ich, utrudniają niektóre rzeczy, oni chętnie wchodzą w te tematy. Możemy je wykorzystać właśnie w geometrii. Tutaj przykład, gdzie dzieciaki na walentynki rysowały serce. No i oczywiście matematyk ma zawsze niespodziankę, no to obliczcie obwód tego serca i pole. Po prawej stronie dziewczyny rysują przy pomocy robota Fotona, narysowały łamaną otwartą, no i musiały wyznaczyć, które odcinki są prostopadłe, które równoległe. Jeżeli będą Państwo mieli ochotę zobaczyć więcej pomysłów, to zapraszam właśnie do Siódemka Koduje i Programuje. To jest strona na Facebooku, w której wrzucam pomysły, zdjęcia z zajęć, które prowadzę z dzieciakami. Zapraszam również do skorzystania z Padletu. To jest Padlet otwarty z różnymi zasobami, z narzędzi tikowych, które można wykorzystać na różnych przedmiotach.